Cześć, z tej strony Mikołaj. Tym razem mam dla Was test nowych spodenek w kolekcji Assosa. To jest model Assos Equipe R Bib Shorts S9, czyli podstawowe spodenki przeznaczone do ścigania, które swoimi technologiami, krojem mają naśladować te droższe modele, czyli Equipe RS i RSR, ale być znacznie tańsze. No i oczywiście, żeby to osiągnąć, zostały wprowadzone pewne zmiany konstrukcyjne. Natomiast powiem Wam, że jak te spodenki założyłem na siebie pierwszy raz, jeszcze zimą, podczas jazdy na trenażerze, to pomyślałem sobie tak, kurczę, takie czucie na nogach, plus stabilność podczas jazdy, plus takie ogólne wrażenia właściwie niczym nie odbiegają od tych droższych modeli, no ale oczywiście one są uszyte i zrobione nieco inaczej. Tutaj widać, że są pewnego rodzaju oszczędności, czyli jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach. No i teraz po około 3 miesiącach użytkowania mogę Wam dokładnie porównać, czym te różnią się od tych droższych i czy właśnie to jest dobra propozycja, czy jednak warto trochę więcej dopłacić, kupić te lepsze. O tym wszystkim będę Wam mówił. Zapraszam. Dzięki tym spodenkom, które są nowością w ofercie, tak naprawdę kolekcja Assosa teraz wygląda w taki sposób, że najtańsze są te R-ki i one kosztują 180 euro. Potem o 50 euro droższe są spodenki Equipe RS, no i aż o 120 euro są droższe spodenki Equipe RSR, które rok temu miałem okazję testować. Ceny oczywiście na pierwszy taki, no można powiedzieć, rzut oka wydają się trochę zabójcze i bardzo wysokie. Natomiast zwróćcie uwagę, że jeżeli popatrzymy sobie teraz do internetu, to te wyższe RS-y kosztują około 700 zł, czyli jest szansa, że te, które mam na sobie, wkrótce będą do kupienia za około 600-500 zł, co naprawdę wydaje mi się, że jest fajną opcją, no i sprawia, że już nie tylko osoby zamożne mogą myśleć o tym, żeby kupić sobie spodenki do Assosa, ale również osoby, które są nieco mniej, że tak powiem, przy kasie, ale potrzebują czegoś, co zapewnia naprawdę wysoką klasę i dobrą jakość działania. I tak jak powiedziałem na wstępie, pamiętajcie o jednym. To nie są spodenki do komfortowej, długodystansowej jazdy. To jest seria Mile w Assosie. To są spodenki podporządkowane do jazdy wyścigowej i przez ten pryzmat patrzcie na moje dzisiejsze wrażenia z jazdy, ale na początek Wam opowiem, jakie testowałem. Bo tak jak powiedziałem, zimą zacząłem od jazdy na trenażerze, dostałem jeszcze, kiedy były srogie mrozy, więc nie było opcji wyjść na dwór. Ale tam dowiedziałem się bardzo dużo, bo pewnie ci, którzy z Was, którzy jeżdżą na trenażerze, wiedzą, że tam się człowiek bardzo mocno poci, tam często się mocno obcierają pośladki, więc bardzo wiele można już sprawdzić na trenażerze. Potem, kiedy zrobiło się wiosennie, jeździłem no oczywiście głównie na szosie, bo to są oczywiście spodenki szosowe, ale nie tylko dlatego, że ja mam też taki zwyczaj, że biorę sobie je na MTBXC, trochę na gravel, trochę na jakiś przełaj, po to, żeby sprawdzić, jak produkt zachowuje się w kontekście stabilności, w kontekście tego, co się z nimi dzieje, kiedy ja się na rowerze przekręcam, bo wiadomo, że im bardziej agresywna jazda w terenie, tym więcej pracy miednicą, więcej potencjalnego ruszania się spodenek, dlatego że miednica pracuje bardzo mocno i to zawsze jest fajne pole do sprawdzenia, jak spodenki właśnie są stabilne.
Koniec o tym, jak testowałem, teraz przechodzę do tego, jak są ogólnie zbudowane, jaki mają krój, a potem Wam dokładnie opowiem o tym, jaka jest różnica między tym modelem a tym najdroższym RSR, bo właśnie specjalnie sobie go wziąłem dzisiaj ze sobą, dlatego że rok temu je testowałem i tutaj można fajnie Wam pokazać, jak no, niemalże dwa razy tańszy produkt spisuje się względem tego, który jest ekstremalnie, można powiedzieć, drogi, ale też ekstremalnie wypasiony. Tak jak powiedziałem, na początek budowa i krój. No i oczywiście to są spodenki, które zachowują jakby wszelkie cechy modelów Assosa do ścigania. One są właściwie tak samo uszyte, mają tak samo poprowadzone szwy tutaj z tyłu, te panele są właściwie identyczne. No można powiedzieć, że to jest taka kopia tego, co otrzymujemy za większe pieniądze i tak samo jest to kopia tego, jeżeli chodzi o to, jaki one mają fason. Kiedy jeździmy w nich w takich pozycjach mocno sportowych, czyli pochylonych, wyciągniętych, dolny chwyt, położenie na górnym chwycie, gdzieś tam aerotak, czyli wiecie, położenie tutaj na kierownicy, no to naprawdę one wtedy właśnie się układają dobrze, to są te naturalne pozycje, w których jest w nich wygodnie, no bo one są po prostu skrojone i przygotowane pod kątem ścigania. Jeżeli chodzi o takie kwestie pozostałe, to wkładka to jest wkładka S9, tak jak w nazwie zresztą widzieliście. Natomiast wkładka S9, można powiedzieć ta topowa, ale różniąca się od tej wkładki, która jest w tym modelu RSR, który Wam pokazywałem wcześniej, dlatego że zwróćcie uwagę, ja to od razu pokażę. Spodenki RSR mają wkładkę bardzo krótką z przodu, ściętą w tym miejscu i mamy taki panel już tylko z takiej mikrofibry. Tutaj jakiś włosek nieładnie to <laughs> wygląda, przepraszam. W każdym razie tak, pampers w spodenkach tych tańszych jest dłuższy, on tutaj sięga dużo wyżej i to jest taka pierwsza wyraźna różnica. Oczywiście to nie koniec różnic, dlatego że te tańsze spodenki, które mam na sobie, mają też inny materiał. Ten materiał, który jest w tych topowych, on jest taki super cienki, niemalże jak bibuła, naprawdę dający poczucie drugiej skóry. No a materiał, który jest tutaj w spodenkach R, to jest też owszem cienki, topowy materiał. Naprawdę te spodenki, jakie zakładasz, to wydaje się, że no one są super dobre, ale dopiero jak założysz te droższe, no to czujesz różnicę, że okej, Equipe R to jest naprawdę bardzo zaawansowany model, no ale to, co jest tutaj, to jest jeszcze jakiś wyższy poziom i pod kątem aerodynamiki, takiego poczucia, no dosłownie drugiej skóry, bo tutaj jest wszystko, no wydaje się idealnie, idealnie, a tutaj czujesz, że jeszcze może być po prostu lepiej. Natomiast tak jak powiedziałem, to nie znaczy, że te są gorsze, bo w jeździe te różnice są subtelne, o tym będę wszystkim jeszcze za chwilę mówił, natomiast no, miejcie na uwadze, że nie zawsze takie subtelne różnice muszą być aż tak wyczuwalne. To jest trochę tak, jak mi się wydaje, między Ultegrą a Dura-Ace'em. Oczywiście, że różnice są i da się je poczuć, natomiast pytanie, czy one dają jakąś efektywną korzyść podczas jazdy i to jest bardzo ważne, żeby kupując te produkty mieć na uwadze, że okej, są różnice, one coś nam dają, ale pytanie, czy dają aż tak dużo. Ale żeby jeszcze skończyć temat tych różnic.
Tak jak powiedziałem, materiał nieco inny, nieco inna wkładka, wykończenie nogawek. Zwróćcie uwagę, tutaj jest taki tradycyjny ściągacz elastyczny, on jest podgumowany z takimi kropeczkami, właściwie to są chyba silikonowe wstawki, a tutaj mamy zupełnie coś innego, dlatego że nie ma żadnego ściągacza, tylko jest materiał jakby jednolity, wykończony takimi silikonowymi wstawkami. No i to jest duża różnica i wizualna, i taka też pewnie pod kątem aerodynamiki, no bo jednak każdy element, który gdzieś tam jest w stanie odstawać nam tutaj i zabierać jakby opływ powietrza, przepływ powietrza, no to jest gorsza aerodynamika. Oczywiście <laughs> można się tego śmiać, także ja gadam o jakichś pewnie mikro, nie wiem, ułamkach procentów, no ale właśnie taki jest Assos, że oferuje nam wszystko bardzo dobre, ale kiedy dopłacamy jeszcze, jeszcze więcej, no to oferuje nam jeszcze więcej. I jakby tak trzeba też na to patrzeć, że to, co mam na sobie, to jest już bardzo wyjściowo górna półka, bardzo dobry produkt, ale oczywiście są rzeczy lepsze. I tak kończąc te różnice, bo one są widoczne jakby od razu, to zwróćcie uwagę, że szelki, one są generalnie bardzo podobne, natomiast są z nieco innego materiału i są też inaczej wykończone, bo tutaj z przodu jest taka siatka elastyczna, żeby tą konstrukcję odchudzić i sprawić, żeby była jeszcze bardziej oddychająca. No a tutaj u mnie w Equipe R są takie zwykłe szelki, o, tutaj mamy kabelek od mikrofonu, zwykłe szelki, które mają taką taśmę i nie ma już tej wstawki siatkowej. Jak widzicie, tych różnic jest sporo. Natomiast no pytanie właśnie, jak to się odczuwa podczas jazdy. I o tym Wam już mówię, dlatego że ja mam takie wrażenia, że kiedy jeżdżę w tych R-kach, a jeździłem w nich bardzo dużo, teraz kiedy zrobiło się ciepło, no to myślę sobie naprawdę świetnie. Mamy jakość Assosa, jeżeli chodzi o ten komfort taki wyścigowy, o tą stabilność, o tą mobilność w siodle, czyli to jest bardzo ważne, żeby to rozumieć. Na przykład mam dla porównania też spodenki Endurance, Mile, które mają grubszą wkładkę o 2 mm i tam już jest nieco inaczej. Tam ma się takie poczucie, że się w siodełku trochę pływa, bo ta wkładka jest gruba, więc ona daje nam więcej komfortu, więcej absorpcji wibracji, ale nie ma takiego połączenia, że siedzimy na siodle i czujemy, że opieramy się pewnie o to siodło, że ten transfer mocy jest wtedy bezstratny, dlatego że gdzieś tam nam nie ucieka ta pupa. Kolejna sprawa, kiedy zmieniamy pozycję, kiedy się mocno pochylamy, to też zbyt gruba wkładka nie jest komfortowa, bo ona po prostu nie sprzyja takiemu mocnemu pochylaniu się do przodu. A tutaj właśnie w tych testowanych Equipe R, no naprawdę miałem takie wrażenie, że ten komfort takiego sportowego siedzenia w siodle, tej mobilności ciała w siodle, to właśnie jak mi się jeździ, tutaj wszystko było na dobrym poziomie. Sam krój, dopasowanie do ciała, takie typowo sportowe, szosowe, jak najbardziej mi odpowiadało i tutaj nie widziałem większych różnic między tymi spodenkami a tymi droższymi. No ale oczywiście <laughs> no, są te szczegóły konstrukcyjne, o których Wam pokazywałem i da się je poczuć. Przede wszystkim to, że ten pampers tutaj jest dużo wyższy, to znaczy on do końca jest gruby, można powiedzieć. Ma tam taki gruby swój materiał charakterystyczny. A w tych topowych RSR-ach pokazywałem Wam tą taką wkładkę z mikrofibry. No i tutaj dzięki temu w tych droższych jest dużo bardziej elastyczna ta końcówka, którą mamy no powiedzmy w okolicach penisa i powyżej. I to jest ważne, bo kiedy jedziemy mocno pochylenie, Wam to pokażę, o co mi chodzi, w takiej pozycji, no to ten materiał nam się tutaj albo jakby zgniata i go czujemy, albo kiedy go nie ma, no to jakby go nie czujemy. I teraz powiem Wam tak, kiedy jeździłem w tych kilka jazd z rzędu, w ogóle mi to nie przeszkadzało. No ale kiedy sobie pojechałem, mówię, sprawdzę dla porównania, pojadę sobie dzień później w tych droższych spodniach, no to pomyślałem sobie, kurde, rzeczywiście czuć tą różnicę. Najlepsze jest to, że ja zapomniałem o tej wkładce z mikrofibry, ja potem zacząłem je porównywać i mówię, kurczę, rzeczywiście, tu jest ta wkładka Sandek, czyli ta droższa, z tym obciętym przodem. No i to są takie subtelne kwestie, które poczujecie, kiedy jedziecie mocno pochylenie, kiedy jeździcie na rowerze może czasowym, kiedy jeździcie w pozycji aero, tak, czyli tej właśnie położonej na kierownicy mocno. Ale to są naprawdę detale. Z mojego punktu widzenia fajne jest to, że w Equipe R, mimo że są te ściągacze takie klasyczne, ale mają te podgumowanie silikonowe, to stabilność tych spodenek naprawdę jest na wysokim poziomie. Kiedyś pamiętam, Assos miał taki problem, że spodenki były niestabilne. One się lubiły podciągać na nogach, szczególnie kiedy mieliśmy jakieś nogi posmarowane maścią. Bywało też tak, że kiedy jeździło się z nogawkami czy z nakolannikami, to one się po prostu podciągały na tych nakolannikach, to było wkurzające. Ale właśnie od generacji tej S9 już spodenki są dużo lepiej w tym aspekcie wykończone i właśnie te Equipe R nie mają tego problemu. Czyli bym powiedział, że one są dużo bardziej stabilne na nogach, jeżeli chodzi o podciąganie, niż poprzednik tego topowego modelu, który Wam pokazywałem z kieszeni, bo mam też kiedyś tam dostałem właśnie do testu, mam te spodenki już od kilku lat u siebie. Więc naprawdę można sobie powiedzieć, że jeżeli chodzi o ten taki komfort jazdy, o podciąganie, o stabilność, o zmiany pozycji, o transfer mocy, to tutaj te różnice są no minimalne. One są wyczuwalne, ale są minimalne. Natomiast trzeba sobie powiedzieć jedno, no kwestia oddychalności i schnięcia. Czułem to podczas jazdy na trenażerze, bo no zwróćcie uwagę, właśnie się schowałem pod dach, bo zaczął padać deszcz, jest dopiero wiosna, więc nie było mi dane pojeździć w upale. Jeździłem maksymalnie w 20 chyba 1 stopniach. Natomiast dużo jeździłem na trenażerze zimą jeszcze. No i powiem Wam szczerze, że tam poczułem największą różnicę, że te spodenki uszyte z takiego no, bardzo dobrego materiału, ale jednak normalnego, takiego, który się nie wydaje taki super cienki jak papier, plus to, że ta wkładka tutaj jest wyższa, ewidentnie czułem, że one są jakby bardziej mokre po jeździe, że też no, nieco więcej pewnie ważą, bo zwróćcie uwagę, tym się Assos chwalił, kiedy wypuścił te topowe RSR-y, które ja już schowałem do kieszeni, że one są tak zrobione, że chłoną mniej potu po to, żeby na podjeździe cały kolarz z rowerem mniej ważył. No są takie w ogóle <laughs> śmieszne rzeczy, które mi się wydają absurdalne, ale jest to prawda. Pamiętam, że po jeździe na trenażerze te spodenki czułem po prostu, jak ściągam, że one chłoną nieco więcej potu, że one są przez to też nieco cięższe, czyli fakty są takie, że no nieco gorzej odprowadzają wilgoć, bo po prostu pozostają bardziej mokre i też po praniu widziałem, że dłużej schną. Natomiast żebyście mieli jakby jasność, ja Wam bardzo szeroko w tym materiale porównałem spodenki topowe, które kosztują 300 euro, tak wychodzi, 300 euro.
ze spodenkami, które są niemalże dwa razy tańsze. I teraz, żebyście mieli jakby jasność, tak zbierając to jakieś podsumowanie. To, co mam na sobie, czyli nowe spodenki Assos Equipe R S9, to jest naprawdę bardzo, bardzo udany model do ścigania, który przenosi większość udanych rozwiązań Assosa do modelu, który jest znacznie tańszy i dzięki temu wiele osób, których normalnie nie było na Assosa stać, może sobie odłożyć trochę kasy, kupić sobie właśnie spodenki, które dają tą samą stabilność, ten sam komfort, ten sam krój, ten taki racing ogólny fit Assosowy, tak samo stabilny na nogach, po prostu z nieco innego materiału wykonane, z tą nieco inną wkładką, szczególnie tutaj z przodu to poczujecie. Natomiast tak ogólnie, jeżeli miałbym się do tego odnieść, to naprawdę dla mnie, osoby, która no powiedzmy jest zaawansowana, jeździ dużo i ma doświadczenie, to są różnice pomijalne. Takie, bym powiedział, jak między, nie wiem, rowerem, który jest po prostu bardzo dobry, ale nie ma tuningu o ceramiczne łożyska, wózek Ceramic Speeda na przykład, albo takim jak rower, który ma Ultegrę, Adurace'a. To są szczegóły wyczuwalne, da się je zaobserwować, ale można powiedzieć, że pomijalne podczas takiej normalnej jazdy. Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi już nieco więcej wiecie o nowych spodenkach Assos Equipe RS9. Jeżeli interesuje Was więcej szczegółów, to ja się bardzo na ten temat rozwinąłem w tekście na portalu Bike World. Link do tego artykułu będzie w opisie filmu. Wejdźcie sobie też na stronę assos.com, tam jest więcej szczegółów takich od strony producenta, jaki to jest materiał, jaka technologia i tak dalej, bo ja tego oczywiście wszystkiego nie zapamiętałem. Dzięki Wam za dzisiaj, dzięki za uwagę. Zostawcie lajka, jeżeli Wam się podobało, oraz pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco z tego typu treściami. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia.